Grupa żółta, witamy Was z całego serca. Witamy Was tym szczególniej, że to Wy nieśliście szczególnie mocno w naszej pielgrzymce intencje powodzian z naszego Mazowsza. To właśnie Wasze tereny, Waszych miast, Gąbina, Gostynina, okolic dotknęła w tym roku bardzo mocno powódź. Również tych ludzi, którzy chcieli wyruszyć w Waszej grupie, ale nie mogli w tym roku nieść ze sobą do szczytu Jasnogórskiego. W tym roku na czele Waszej grupy stanął kolejny młody ksiądz naszej pielgrzymki, ksiądz Piotr Szulc. Piotrku, dzięki za odwagę. Dzięki, że podjąłeś się tych rekolekcji, że prowadziłeś swoich żółtych ku Jasnej Górze. Wspierali Cię w tym roku klerycy, brat Marcin Kędzia oraz brat Mariusz Marciniak, klerycy naszego płockiego seminarium oraz kleryk Wojtek, jeśli dobrze widzę. Wojtku, dziękujemy Ci bardzo. Oklaski dla kleryków żółtych. Brawo! Dziękujemy za Waszą modlitwę. W Waszej grupie szczególnie podziękować chcemy bratu Chorążemu, brat Jerzy oraz siostrze Marcie oraz muzycznym waszej grupy, a ja chcę też powiedzieć, że są to kantorzy całej pielgrzymki, siostra Daria i brat Damian. Dziękujemy tym, którzy angażowali się w życie waszej grupy. Również w waszej grupie z Gostynina pielgrzymowali pątnicy troszczący się o czystość pielgrzymki, służba ekologiczna, siostra Maria, brat Lech oraz ich syn Maciek Jabłońscy, a także kwatermistrz, siostra Basia Stańczak. Dziękujemy za wasze zaangażowanie. Basiu, dziękuję też. Dziękuję Lechowi, Marysi i ich dziecku. Klęknijcie jeszcze chwilę tutaj u stóp Sanktuarium Jasnogórskiego i z ufnością dziecka w prostocie przedstawcie Bogu w chwili cichej modlitwy to, co nurtuje wasze serca, to, co przeżyliście przez 9 dni waszych rekolekcji. Pan Bóg słucha nas tu bardzo uważnie. I zapraszam, przejdźcie do Matki Bożej czekającej na was w tym pięknym miejscu w Kaplicy Jasnogórskiej. I jeszcze raz, grupa żółta, dziękuję wam bardzo. Brawa dla was. Przekażcie pozdrowienia tym, którzy nie mogli w tym roku wyruszyć na Jasną Górę. I szczególnie módlcie się za powodzian naszej diecezji. Grupa żółta zdąża ku Kaplicy Jasnogórskiej.